No i wszystko się wydało. W Polsce jest taka bida z nędzą, że Polacy na Białoruś jeżdżą i błagają, po prostu błagają Baćkę, żeby ich podzielił się z nimi gryką i solą. Dlaczego jeżdżą Polacy po sól i, i kaszę gryczaną? No, bo jest taka bieda, że ta kasza gryczana dla nas jest luksusem, a z kolei tak się zastanawiam właściwie, dlaczego nie powiedział, że błagamy o chleb albo coś innego. No bo być może w, z kolei w Białorusi, tak się teraz powinno mówić, ale ja tak nie mówię, jak się powinno i, i właśnie mam wrażenie, temu zawdzięczam, że Państwo mnie słuchają. No więc na Białorusi zapewne chleb, nie mówiąc o mięsie, wędlinach, jest takim rarytasem, że gdyby Baćka Łukaszenka powiedział, że on tych biednych Polaków wspomaga chlebem, to Białorusini mogliby się wkurzyć. Stąd mamy wskazówkę, co tam jeszcze zostało po światłych rządach putinowskiego henchmana. Yy, gryka i sól. I na tę grykę i sól my jesteśmy napaleni jak przysłowiowy szczerbaty na suchary i błagamy, jeździmy, on nam trochę tej gryki odsypuje. Ja się pytam, dlaczego nie? Jeżeli mamy w Polsce idiotów albo agentów, albo jedno i drugie, bo to się nie wyklucza, którzy uwierzyli Łukaszence, że te tłumy Ahmedów, byczków, którzy przyjechały z drugiego końca świata, gdzieś tam z Afryki, gdzieś z Dalekiego Wschodu, z krajów, gdzie akurat żadne wojny się nie toczą, przy, prze, zapłacili, to jest powszechnie wiadome, pieniądze za przerzut mafii, której częścią jest Łukaszenka, przylecieli na Białoruś liniami lotniczymi białoruskimi w ramach tak zwanych wycieczek turystycznych, zostali skierowani na granicę i poprowadzeni, którędy mają się przemykać, żeby niepostrzeżenie przez Polskę przejść i się dostać do Niemiec i tam wziąć zasiłki. I są ludzie, którzy uwierzyli i wbrew faktom wszystkim o operacji śluza białoruskich służb, oni naprawdę wierzą w to, że tam jakieś kobiety z dziećmi, uciekinierki przed wojną, Syryjki biedne, Chrystus z Jemenu, pancerny Ahmed co sześć dni, Ibrahim, już nie pamiętam, co sześć dni pod wodą w rzece się ukrywał przed polską Strażą Graniczną. Patrzcie, jaka podłość tej Straży Granicznej, że ona przez sześć dni go próbowała znaleźć. A z innej strony znowu mówią, że okrucieństwo na tym polega, że my znajdujemy tych imigrantów, zamiast im pozwolić, tak jak oni chcą, niepostrzeżenie się przemknąć. Dobra. Jeżeli mamy takich idiotów, to ja spodziewam się, że zaraz w T V N-ach będzie narracja o kaszy i soli również. Prawda? Bo skoro oni tutaj przyjeżdżają y, jako uchodźcy i stają się w oczach takich ludzi matkami z dziećmi, no to Fundacja Granica, Fundacja Ocalenie, oszalała zupełnie pani Ochojska, y, ci artyści z Kociego Teatru, co Nagrodę Nikę y, Wręczali, wymachując jakimiś kartkami, gdzie są dzieci, co się dzieje, straszne faszystowskie G. Przypomnę, oglądali to Państwo? Naprawdę, to każdy powinien oglądać tę polską elitę intelektualną, która, która się, się zajmuje właśnie dystrybucją prestiżu dla wybitnych literatów. I Adam Michnik, który tam wyszedł i ich na końcu genialnie podsumował, powiedział, że nie jest ważne, co wy tutaj piszecie, te książki, tylko ważne jest te kartki, które trzymacie i którymi machacie, tylko to jest ważne. I miał rację. Tak ją dokładnie Michnikowszczyzna wyhodowała elitę uniwersytecko-artystyczną, że to nie ma najmniejszego znaczenia, co oni piszą w książkach, bo to jest tylko do ustawiania na półce, tak jak sobie lemingi Olgę Tokarczuk ustawiają, jeszcze jakiś tom Michnika w życiu przecież tego nie przeczytają. Oglądają Netflixa i to raczej w tej strefie tam baby w błocie niż, niż jakieś coś takiego, ale to musi stać na półce i zaświadczać, o, tu mieszka antypisowski inteligent. No to dobra. Krótko mówiąc, jeżeli się Państwu wydaje, że narracja o soli i gryce jest głupia, to ja powiem owszem, ale ona wcale nie jest głupsza od tego, co było dotąd, więc nie widzę powodu, dla którego nie miałaby chwycić i stać się newsem. Zresztą jeżeli newsem się stał tytułowy atak widelcem, Państwo wiecie, przepraszam, musiałem taki tytuł dać tego dzisiejszego spotkania, bo, no bo po prostu nie może być nic śmieszniejszego niż męczeństwo redaktor Justyny Dobrosz-Oracz z Gazety Wiadomej, która została zaatakowana przez pisowców nożem i widelcem. Nigdy bym nie sądził, że pani redaktor taka apetyczna. Jak się tak okazało, to powinno w tym kierunku raczej iść i się cieszyć. Ale nie straszliwe oburzenie i film nagrali, jak pracownica Sejmu nożem i widelcem atakuje redaktor Gazety Wyborczej. Państwo się śmiejecie, no nie wierzycie mi. No proszę zobaczcie, bo ja dlatego tutaj te dyrdymały rozmaite opowiadam, że wiem, że zwracam się do ludzi normalnych, którzy nie, nie, nie śledzą tych forów społecznościowych tej, tej, tej formacji, umownie mówiąc, umownej drugiej strony. Czym oni się tam straszą, co oni tam sobie podają, czym oni się emocjonują. Ja to robię dla Państwa. I zaświadczam, emocjonują się, bo napadła pisowska pracownica Sejmu na panią Dobrosz-Oracz z nożem i widelcem. A tak naprawdę to nawet z filmu, którym się oni emocjonują, ale są tak wysz-, wyszlifowane już mają mózgi, że jak im się powie, pokaże im się film, na którym widać dzieci bawiące się w piaskownicy i powie im się, to jest film, na którym pisowcy biją dzieci, to oni będą tam widzieli pisowców bijących dzieci. Więc na tym filmie zobaczyli atak y, jakiejś wściekłej pracownicy Sejmu na panią redaktor z nożem i widelcem. A ja widzę na tym Sejmie pomieszcz-, na tym filmie pomieszczenie socjalne w Sejmie, takie, gdzie jest Miejsce do przewijania dzieci, gdzie tam sobie mogą pracownicy Sejmu zrobić coś i panią redaktor, która się tam wtrążala nie wiadomo po co, i wściekłą kobietę, która rzeczywiście mając w ręku nóż i widelec, ale nie próbuje dziabać tym widelcem nikogo, nie, tylko ma, wymachuje nim i mówi: idźcie stąd, po co tutaiście wleźli, dajcie mi święty spokój. No bo rzeczywiście pytanie, a po co włazicie do pomieszczenia? A czy w następnym odcinku tego serialu pani Dobrosz-Oracz wlezie z przeproszeniem do ubikacji, jeszcze męskiej, i będę jej, jej operator będzie filmował wściekłego człowieka, który powie: wypie no kobieto, jeszcze wtedy będzie można uruchomić O N Z, Radę Europy i wszystkie inne, że jest, prawda, że w Polsce są męskie ubikacje, do których nie wpuszczają kobiety, bo to jest przecież w, w ogóle w tej chwili straszna zbrodnia przeciwko demokracji. Jeszcze jedna rzecz, y, którą chciałem Państwu dzisiaj opowiedzieć, to sprawa, o której wspominałem, której pisałem w Subotniku, ale ponieważ Subotnik jest w tak zwanej płatnej strefie tygodnika do rzeczy, więc jeszcze do niej wrócę, tym bardziej, że sprawa ma dalszy ciąg. Po tym, co opisałem w Subotniku, czyli po wypowiedzi pana Borysa Budki w Polsat News, teraz już sam Tusk się wypowiedział na ten sam temat. Na jaki temat? Na temat, co będzie, jak skrócą kadencję i będą wybory. I zobaczcie Państwo, i mówcie to, błagam, jeżeli spotykacie tych lemingów, może coś do tych zaspawanych, zabetonowanych mózgów dotrze, jak ich traktują ci ich właśnie yy, macherzy, yy, podniecając, szczując, judząc właśnie, że tu uchodźcy źle traktowani na polskiej granicy, że tu nożem i widelcem atakują ich pisowcy. A, a propos granicy, jeszcze zapomniałem o jednej dygresji. Cały czas motywem tej agentury putinowsko-łukaszenkowsko-brukselskiej, która wmawia Polsce, że jakichś uchodźców z Białorusi źle traktuje, jest takie oskarżenie, że Polacy są rasistami, bo dobrze traktują uchodźców ukraińskich, a źle traktują czarnoskórych uchodźców z Jemenu przechodzących przez Białoruś. Dlaczego nikt nie zapyta, chwilę, chwilę, a dlaczego Unia Europejska dokładnie odwrotnie? Dlaczego Unia Europejska dobrze traktuje uchodźców muzułmańskich, uchodźców, tacy z nich uchodźcy, jak ze mnie baletnica, yy, tych, tych przybyszów wszystkich, żeby tylko byli kolorowi i nie chrześcijanie? Natomiast prawdziwi uchodźcy z Ukrainy są traktowani jak pariasi. Nie ma na nich pieniędzy. Nie, Niemcy powiedzieli, że oni już mają full, prawda, oni nie mogą. Przyjęli dwa pociągi Ukraińców, wcześniej przyjęli, mówiła Angela Merkel, damy radę wszystkich, miliony Ahmedów, Muhammedów i przyjeżdżajcie do nas wszyscy, damy radę. A tutaj nie mogą dać rady, więc się... Czy to aby nie jest rasizm? Odpowiadam tak. Może nie tyle rasizm, co wyrachowanie rasowe, które powiada, że sprowadzamy sobie takich uchodźców, którzy służą naszym politycznym celom, to znaczy dezintegrują państwa postchrześcijańskie, w których zostali osiedleni, oraz y, y, Biorą socjale, po pierwsze niszcząc te społeczności, które w ideologii federastów europejskich są zagrożeniem i szkodą i złem, ponieważ są y, tradycyjnymi społecznościami opartymi na tradycyjnych rodzinach. Po to ten młot migracyjny jest używany, żeby je skruszyć, a jeszcze do tego oni wszyscy biorą ci przybysze socjale i głosują na tych, którym te socjale dają, co sprawia właśnie taki makronizm, to znaczy, że może być najgłupszy, najgorszy prezydent, najgorsza władza, najbardziej beznadziejna, ale demokracja nie daje już możliwości zmiany władzy. Bo generalnie o to chodzi, tym się różni demokracja liberalna od demokracji, że w demokracji jest tak, ludzie jak coś im się nie podoba, to mogą zmienić władzę, a w demokracji liberalnej nie mogą, bo jaśnie oświecone elity trzymają ich na rozmaitych kagańcach, które sobie wcześniej stworzyły. I to jest y, dokładnie tak samo jak za czasów mojej młodości była demokracja socjalistyczna, która nie była demokracją, tylko demokracją socjalistyczną. Przymiotnik przy słowie demokracja unieważnia rzeczownik, przy którym stoi. Demokracja socjalistyczna od zwykłej demokracji, mówiło się w moim dzieciństwie, to jest taka różnica jak krzesło elektryczne od krzesła zwykłego. Demokracja liberalna od demokracji różni się tak samo. Koniec dygresji, wracamy do pana Budka, pana Tus- do pana Budki, do pana Tuska i do tematu, który wraca w pytaniach, bo Tusk się pojawił w faktach po faktach, no gdzie by się pojawił? Tam, gdzie ma pewność, że mu nie zadadzą żadnych trudnych pytań. I dostał pytanie, a jeżeli Kaczyński zrobi wybory? No i tak samo jak we wcześniejszej wypowiedzi, w której kpiłem już w Sobotniku, pan Tusk podtrzymuje wybory? Nie, bez głosów P O nie będzie wyborów. A my tutaj warunki stawiamy. Postawił warunek taki, że Kaczyński ma skończyć wojnę za naszą wschodnią granicą. To wtedy on się zgodzi, Tusk, na wybory. No wiadomo, że ta wojna się nie skończy prędko, więc wygodny znalazł pretekst Tusk do tego, żeby żadnych wyborów nie było. Czemu o tym mówię? Proszę Państwa, przecież ci ludzie, ta umowna przeciwna strona od dwa tysiące piętnastego roku trzymani są w stanie histerii. Jak ktoś tam od rana to K F N, T V N, wszystkie, Gazeta Wyborcza, yy, Onety, Raspy, wszystkie Newsweeki, to chłonie tym, to on wariuje po prostu, bo on ma nabite we łbie, że tu się straszne rzeczy dzieją, mordują ludzi na wschodniej granicy, trują smogiem, zabijają kowidem, ludobójczy reżim, no przecież do Hagi wysłali zawiadomienie mecenas Giertych z Dubois Pietrzakiem. Kiedyś trafią na listę naprawdę najgłupszych głupków swoich czasów. Oskarżyli formalnie państwo polskie o ludobójstwo. W momencie, kiedy ludobójstwo prawdziwe się dzieje tuż koło nas i, i świat to widzi, to oni poszli, żeby Haga, Trybunał Kaczyńskiego postawiła przed Trybunałem za ludobójstwo, które polega na tym, że ludzie na COVID umierają.
To jest wina Kaczyńskiego. Wojna też jest winą Kaczyńskiego, bo przecież wiemy od Giertycha, i polecam najnowszy numer do rzeczy, że to Kaczyński z Orbanem Putina zainspirowali do, wojny, do wojny, żeby rozbioru Ukrainy dokonać pod patronatem Trumpa. To już jest wszystko udowodnione, bo wszystko do siebie pasuje. Więc Taki, w takim stanie emocjonalnego paroksyzmu, maksymalnej histerii są te lemingi trzymane. Dzień w dzień dostają, że a tu widelcem atakują, a tu coś, wam to, wam to. W tym wszystkie prawdziwe pretensje, jakie można mieć do rządu, oczywiście się rozpływają, no bo w, w chórze wariatów rozhisteryzowanych to nie ma znaczenia. I po co ta cała histeria, jeżeli kiedy pojawia się choćby teoretyczna możliwość zakończenia tych straszliwych rządów, a to Donald Tusk najpierw Budka, a po w jego imieniu to mówi, nie, nie, to my tu mamy warunki. My nie pozwolimy tak po prostu, żeby Kaczyński przestał rządzić. Nam jest zbyt wygodnie. No, przykład rodziny Le Penów pokazuje, że z bycia w opozycji można żyć dziesięcioleciami świetnie i oni chyba się do tego przymierzają. Wszystko fajnie, tylko ja się pytam, jak się czują ci rzekomo wykształceni, ci, ci rzekomo oświeceni, widząc, jak ich własne kierownictwo ich po prostu traktuje jak bandę wariatów, idiotów, których się używa jako mięso armatnie, których się ekscytuje słabiznę bodźcem jak byka, prawda, żeby skakał, parskał, sapał i krzyczał, że tu się straszne rzeczy dzieją, ale niech one się dzieją, prawda, wybory, broń Boże, jeszcze, by, jeszcze byśmy musieli do władzy iść, jeszcze byśmy musieli wreszcie między sobą się dogadać, jakieś koalicje zawierać. Się świetnie bawią, bęc woja w czoło jest wesoło. Wstają rano, rzucają jakiegoś szczura o jakichś yy, oświadczeniach majątkowych, że rzekomo nie coś, albo że wieżę ktoś gdzieś buduje, albo że drzewa wycinają, albo te wprawiają tych wariatów w histerię, kopią parę razy w klatkę, patrzą, jak te małpy ich skaczą po klatce, robią krzyk na cały świat, że tu się straszne rzeczy dzieją, potem idą do kasy i kasy. Ale wybory? No nie. Teraz nie. Tusk nie pozwoli na żadne nowe wybory. Zbyt dobrze mu tam, gdzie jest, a poza tym ma ważne sprawy pilne do załatwienia, bo tutaj oczywiście reżim straszliwy i tak dalej, ale najpierw to on musi z Hołownią hierarchię w stadzie pawianów ustalić, kto jest tutaj ważniejszy. Dopóki tego nie ustali, Prawo i Sprawiedliwość może spać spokojnie, mimo wszelkich problemów na arenie międzynarodowej i krajowej.